Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysta. To jest kolejny odcinek serii Zdrapkodziałek, czyli pięć zdrapeczek po złotówce na dobry początek tygodnia. Yy, dziękuję wszystkim za życzenia. Yy, I ostatnio, znaczy no w ostatnim odcinku, no niestety nie wygraliśmy zbyt dużo. No, tak czasem bywa. Zobaczymy, co będzie tutaj. Ym, mało było komentarzy pod zdrapkodziałkiem. Dwa komentarze w sumie były za kółko i krzyżyk. <laughs> Także wziąłem kółko i krzyżyk, tak? No. Mm, no. Możecie, jeżeli chcecie, możecie pisać, jakie kupić. A jak nie, to sam będę wybierał. No. Także drapiemy. Najlepiej tak bym wygrał w końcu jakąś fajną główną nagrodę na przykład. A tutaj pusto. Dobra. Dwie dyszki, fajnie by było. No, zaczniemy od wygranej tym razem. Znowu dwadzieścia. Kółko, krzyżyk, kółko, kółko, krzyżyk, krzyżyk, kółko, krzyżyk i kółko. Czyli również pusto. Hmm. dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia. Do trzech razy sztuka może. Chyba by była to jedna z większych wygranych w ogóle na kanale. Mhm. Nie, nie. To niestety pusta zdrapka. Oho, ho. Tutaj możemy w ogóle nie zdrapywać. A no dobra, zdrapiemy ją. No, tego akurat mogliśmy się spodziewać, że tutaj nic nie będzie. Czyli cztery do zera dla zdrapek. No i może tym razem zaczniemy od, od zdrapania tego pola.
Yy, nic. pięć do zera. Czyli przegraliśmy pięć złotych dzisiaj. No. Także dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w środę. Cześć!